Ignacy Krasicki, Przyjaciele. Zajączek jeden młody, korzystając z swobody, pasł się trawką, ziółkami w polu i ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go inne zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem. Raz gdy wyszedł w świtanie i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekania, trzask wielki po lesie. Stanął, słucha, dziwuje się. A gdy się coraz zbliżał ów hałas, wrzask srogi, zając w nogi. Spojrzy się poza siebie, aż tu psy i strzelce. Strwożon wielce, przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś. Koń na to, nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę. Jakoż wół się nadarzył. Ratuj, przyjacielu. Wół na to, takich jak ja zapewne niewielu znajdziesz, ale poczekaj i ukryj się w trawie. Jałowica mnie czeka, niedługo zabawię. A tymczasem masz kozła, co ci dopomoże. Kozieł, żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam, twardy, nie dogodzi. Oto wełniasta owca niedaleko chodzi, będzie ci miętko siedzieć. Owca rzecze, ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owcę. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie. Jak ja ciebie mam wziąć na się, kiedy starsi nie wzięli? Cielę na to rzekło i uciekło. Gdy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły.